Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku serwerowego grania. Jest ten odcinek zamiast odcinka Tosi z Minecraft, dlatego iż no nie mamy jak tego teraz nagrać, bo chciałyśmy razem nagrać.
Zgapiara.
<laughs> I wiesz, no i tak wyszło, <laughs> więc zapraszam do oglądania.
Zgapiara. Zgapiara. Zgapiara.
O Boże, ona jest tak samo zaskoczona jak ty. Spokojnie.
Zgapiara.
O nie.
Ona ze mną łazi. Gdzie ty jest?
Ale fan, ale fan, ale fan, chcę zobaczyć. W ogóle, na którym jesteś lobby?
Aj, Krzysiu mnie to.
Na którym jesteś lobby?
Ja? Nie wiem, ale ona ze mną łazi.
To ja cię poszukam. Hub 3.
A ziom jest. Okej, poszła sobie. O nie, znowu jest, no nie.
To chyba był hub ten ostatni, mi się wydaje.
Asio, Asio.
O, widzę cię.
Ona ze mną łazi. Ja nie chcę.
Dobra, chodź.
Boję się, nie tędy, nie tędy, nie tędy, nie tędy, tędy. Tu. Czwarty, 14.
14 jestem. Dobra, how to play Gravity. Nie umiem angielskiego, sorry, I'm sorry. I'm sorry.
Umyśl angielski.
Parkour!
O nie, kiedy to dodali? Halo?
Może to trzeba kliknąć, będzie się miało checkpointa.
Nie będzie się miało czegoś.
To po co takie jest? To nie fair.
A nie wiem, na ozdoby. Ja chcę ich... No nie, znowu jest. <laughs> Ej no.
Ej!
Ja nie chcę. Oj, oj, tepło mnie.
Ogień. O Boże, o Boże, co to jest?
No nie, ja nie chcę. Odejdź ode mnie. <laughs> Dziewczyna, odejdź ode mnie.
Co to?
Musisz wpaść do wody odwrotnie jak Detran.
What? Wiem, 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 znam to!
A odejdź ode mnie, dziewczyno, dziewczyno.
Grałam w to, kobieto!
<laughs> Dziewczyno, odejdź stąd.
Nie.
Ziomie. Ja chcę, żeby ona pierwsza zginęła. O Jezu, słuchawka mi spadła.
Czy tu można zginąć?
I 3, 2, 1 i lecisz.
Lecę! Zadzieram kiecę.
Wyłączam graczy.
Ja też. A! Nie umiem, nie umiem. I tu się nie da sterować, jak się leci. Nie da się.
Da się.
Nie da się.
Ojej, nie widziałam wody.
Co, ty zleciałaś już na sam dół?
No, zleciałam, ale nie widziałam wody i zginęłam. Znowu nie widzę wody.
LOL, dziewczyno!
No wiesz, ja w to grałam już, nie?
Ogarnij się. Ogarnij się, kobieto!
Ja nie chcę. Lucky bloki, nie, nie, nie. Gdzie jest ta woda?
Już trzeci raz zleciałam. No i... Czekaj, wyłączę może graczy.
Miałeś włączony? O, ja widzę, wodę jest na samym środku.
Wyłączam. No to fajnie, ja jej nie zobaczę. O, teraz widzę. O, jestem.
Już?
Już. Mam 6 faili.
Ja mam 13.
Pobaw się na tamtym, bo tu jest trudniej. Ała.
No ja nie umiem przejść z pierwszego poziomu.
Ała. O Jezu, nie, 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 nie chcę ginąć. O, zginęłam.
Można kliknąć retry.
Wiem. No i nie widzę znowu wody, fajnie. Nie, nie gin.
Kurde, spadłam na sam dół, ale nie do wody.
Brawo.
Kurde, spadłam obok wody.
Kurde, nie widzę wody. No i super, 2 minuty do końca. Dobra, widzę wodę. Nie dotarłam. Jestem na drugim tym, a 2 minuty do końca.
A ile tych przyborów jest?
5. 5.
Ktoś doszedł do piątego w ogóle.
No na pewno, nie? Skoro już są na drugim miejscu i na pierwszym.
O lol, jak oni to robią?
I na trzecim.
Ja też tak chcę.
Ja jestem na drugim, nie?
No kurde! Obok wody, obok wody.
Jestem.
W trzecim?
Tak.
Bez przesady, bez przesady. No i no, nie zgadzam się na takie traktowanie mnie. Jestem w pierwszym odcinku. Jestem tutaj chyba sama w ogóle.
No możliwe. Bo dużo ludzi jest na trzecim.
Bo włączyłam właśnie przed sekundą ten graczy.
Ajdź. Ajdź.
Ty jesteś na trzecim już?
Tak.
Kobito, ja też tak chcę.
Ajdź. Ajdź.
Jak tam do wody wlecieć?
Na którym?
Na pierwszym.
<laughs> Musisz trafić.
A jak trafić?
Normalnie trafić do wody. O Jezu.
To dlaczego ja cały czas trafiam obok wody?
Wpadłam. Chodź. Wypadłam z słuchawkę. Super. Ojej, jestem na trzecim poziomie. A 21 sekund do końca.
Ej, kurczaki, ej, ja weszłam tutaj. Go down, aha. Ja muszę na sam dół zlecieć.
A i zginęłam.
I tu. I teraz tu. Dobra, jestem na drugim!
Jestem na trzecim, brawo. Drugi jest trudny.
Boże!
O co tu chodzi? A, czy no to można?
Na środku jest woda. Od razu mówię.
No wiem, widzę, widzę.
No nie, już. Dobra.
Ale ja tam dolecę! Ja tam dolecę! Ja tam dolecę.
Już nie giniesz, wiesz?
Wiem, dlatego ja tam dolecę.
No nie, nie.
No nie, <laughs> doleciałam!
O nie, no ona jest na tym samym poziomie co ja. Nie, odejdź ode mnie.
Jeszcze raz, ostatni raz i się żegnamy.
O nie, no dobra.
Panie!
Gdzie ty jesteś? Na który?
Gra w 12, gra w 25. Albo już nie. Gra w 5. Albo nie, gra w 11.
Już. Jest.
Zobaczmy. O Boże, to będzie takie trudne. Ludzie. A w sumie to jest dużo wody. To jest łatwe.
Gdzie ty jesteś?
Tutaj. A to jednak co chyba nie to.
To nie to.
Oj, oj, to smutne.
Tak się cieszyła, kurde, a to jest dopiero lobby.
A to co?
Oni powiedzcie, że ona tu nie przyszła. Proszę, proszę.
To chyba łatwe, to chyba łatwe.
Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś.
To chyba łatwe, nie? Bo tam jest woda już. To wystarczy lecieć.
To nie jest woda, to jest kwiat.
Sama jesteś, kiedy to jest woda?
<laughs> Dobrze, spróbuj tam wskoczyć.
W ogóle, kiedy to startnie? O, za 5, 4, 3, 2, 1, startnęło!
I lecimy. Nie widzę, muszę zniknąć graczy.
Ja też zniknę graczy.
Ojoj. Mi tak dobrze nie idzie. Znowu nie.
Spadłaś już raz na sam dół?
Tak.
Co? Lol. Jak? Ja się tej...
Jestem na drugim.
LOL! What? Why?
Jestem dobra. Oj, od razu ci mówię już na następnym level, nie skacz na skyblock, na tych slime blokach.
Czemu?
Bo one ci same wbijają. Nie, i zginęłam. O, jednak nie.
Tu można zginąć tak, że się nie... Dobra, przeszłam, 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 tylko...
O Jezu!
Dobra, wpadłam do wody i co teraz?
Musisz iść do teleportu.
A gdzie jest teleport? A tutaj widzę, dobra.
Czekam chwilę. Musi mi się serduszka odładować. O Jezu, skoczyłaś już. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, na górze samej. O Boże.
Ej, jak schodzisz na to niebieskie, to już jest dobrze. Będziesz miała pół serduszka.
Okej, dobra, spoko. A slime bloki tutaj zabierają życie?
Nie widzę cię. Nie. Musisz na nie skoczyć, wiesz?
Aha, ale potem wystarczy kliknąć shift, nie? To tak.
Gdzie ty lecisz? Już tam lecisz, serio?
Kto tam leci?
Gdzie tam lecisz? Ja cię widziałam. Nie! Jest.
Dobra, jestem... Ej, przecież byłam na tym! Na slime bloku.
Retri.
Ej no! Co jest slime blokiem w takim razie? Aha, bo tam nie wolno klikać shifta chyba mi się wydaje.
No właśnie, musisz tam skoczyć, wiesz?
No dzięki za podpowiedź! Szkoda, że teraz.
<laughs> Nie ma za co. I tu skocz. Jak tu skoczysz, to jest dobrze, wiesz?
Aha. Ała, dobra, spoko.
I musisz poczekać, aż się serduszka wyregenerują.
Okej, a potem to gdzie mam skoczyć?
A potem skoczyć na skyblock, na slime bloki.
To chyba tu.
Dobra, skacz. Ej, za nisko, kurde.
I gdzie teraz?
Zatrzymałaś się na tamtych skyblockach?
No.
Retry.
Czemu? Retry? Dobra, spoko.
O no, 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 nie.
I to jest...
Skak.
To są slime bloki, a nie sky bloki w ogóle.
Trudno, ja mówię skyblocki. Ajdź. Ojej. Skakuję na czerwone albo i nie.
Ojoj, myszka mi uciekła w górę.
Mi też.
Mam to potwierdzone na filmie. Oki, dobra, skakam, skakam. Dobra, jestem tu? Jestem tu. Potem...
No i nie doskoczyłam. No kurde.
Aha, potem trzeba na to drewno, tak?
Tak.
Ej, to jest za wysoko!
No właśnie wiem.
Ja się po prostu zabiłam. Ja chyba już wiem, gdzie trzeba tam skakać, tylko sobie jeszcze jak tam to pooglądam lepiej. Się przypatrzę i w ogóle.
No nie.
A gdzie ty jesteś w ogóle?
Ja za tobą.
Aha, dobra. Coś nam tak dobrze nie idzie. A raczej tobie, <laughs> mi to nigdy dobrze nie idzie. Poczekać na mnie.
No ja nie wiem, gdzie to trzeba skoczyć, dziewczyno. Ja już oglądałam tyle filmów, nie wiem.
O kurde, mam jedno serduszko.
Poczekasz na mnie?
Mhm.
Przecież chodźmy zobaczyć, gdzie było to.
Poczekaj, bo ja mam jedno serduszko. Aha, już.
Ale nie zginiesz już.
Aha, dobra. I co tu trzeba było?
Aha! To tu.
Tu trzeba było na tamte, tak?
Tak. Jeszcze jedno?
Dobra, dobra. To już poza nagraniem.
Spoko.
Chodź tu do mnie, się pożegnamy. No to lajkujcie, subskrybujcie. A ja się już z wami żegnam. Dzisiaj macie dwa odcinki wpuszczone do sieci. Mam nadzieję, że się będziecie cieszyć.
Pa.
Pa, pa!
Pa, obserwuję cię i tam.